Siema, zanim zaczniemy, chciałbym, żebyś zostawił lajka i subskrypcję, byłoby mi niezmiernie miło. Dzięki. Mordekaiser, żelazny upiór.
Zmusiłem krainę umarłych do posłuszeństwa. Ten świat będzie kolejny.
W minionej epoce zaciekły pan wojny Zan-Uzal siał spustoszenie w puszczach północy. Napędzany mroczną wiarą miażdżył każde plemię i każdą osadę na swojej drodze, tworząc imperium skąpane w śmierci i krwi. Gdy jego życie miało się ku końcowi, czerpał wielką satysfakcję ze świadomości, że bez wątpienia zasłużył na wieczne miejsce przy stole bogów we wspaniałej komnacie kości. Jednak kiedy umarł, nie czekały na niego żadne komnaty ani chwała. Zamiast tego Zan-Uzal stanął na pustym, szarym pustkowiu, obleczony eteryczną mgłą i dręczony kakofonicznymi szeptami. Co jakiś czas inne zagubione dusze zbliżały się do niego, były niewiele więcej niż duchowymi kształtami, które przemierzały własną krainę zapomnienia. Gniew opanował Zan-Uzala. Czy jego wiara była fałszywa? Czy może jego prymat nad światem nie wystarczył, żeby zagwarantować mu upragnioną nieśmiertelność? Z pewnością ta pustka nie mogła być wszystkim, lecz wydawała się nie mieć końca. Patrzył, jak pomniejsze duchy powoli niknęły we mgle, padając ofiarą rozpadu i czasu. Ale Zan-Uzal opierał się niknięciu. Dzięki swojej woli zahartowanej szałem i cierpieniem nie rozpadał się w pył. Z czasem nieprzeniknione, pozbawione źródła szepty tamtego miejsca skrystalizowały się w postaci słów, które mógł prawie zrozumieć. Był to ochuński, bluźnierczy język, którym nikt wśród żywych się nie posługiwał. W tym, co pozostało z umysłu Zan-Uzala, powoli zaczął kształtować się niecny plan. Zaczął słać wabiące szepty przez zasłonę pomiędzy wymiarami, obiecując swą niezrównaną siłę każdemu, kto ośmieliłby się go wysłuchać. I co musiało się wydarzyć, nadszedł dzień, w którym zgromadzenie czarodziejów postanowiło przywrócić Zan-Uzala do życia. Nie mając ani ciała, ani kości, Zan-Uzal nakłonił ich, by uczynili go silniejszym od wszystkich śmiertelników i związali jego duchową postać z czarnym pancerzem z metalu, wykutym na podobieństwo jego dawnej zbroi. Tak oto powstał kolosalny upiór z żelaza i nienawiści. Głodni władzy czarodzieje mieli nadzieję wykorzystać go jako broń w swoich błahych wojenkach. On natomiast zgładził ich w okamgnieniu. Ich broń i czary były bezużyteczne w walce z nim. W akcie desperacji wykrzyczeli jego imię, aby go zakląć, lecz na nic to się nie zdało, albowiem Zan-Uzala już nie było. Wzniecając eteryczny wstrząs, wypowiedział swoje imię w języku ochuńskim. Mordekaiser.
Zaczął się jego drugi podbój wymiaru śmiertelników. Tak jak wcześniej miał wielkie ambicje, ale teraz wzmacniała go nekromantyczna magia, której przedtem nie był w stanie sobie wyobrazić. Z bojaźliwych dusz, które uszły z czarodziejów, Mordekaiser stworzył broń godną imperatora śmierci, diabelską maczugę o nazwie Zmrok, i przejął władzę nad armią swoich ofiar. Jego nieprzyjaciołom wydawało się, że interesowały go tylko rzeź i zniszczenie. Całe pokolenia sczezły w trakcie jego bezustannych batalii. Jednakże plan Mordekaisera był o wiele bardziej skomplikowany. W sercu swojego imperium wzniósł bastion nieśmiertelności. Choć większość uważała go jedynie za siedzibę Mordekaisera, garść wybrańców poznała skrywane w nim tajemnice. Mordekaiser łknął wszelkiej zakazanej wiedzy o duchach i śmierci oraz dogłębnego zrozumienia zaświatowego wymiaru bądź wymiarów. Taka tyrania mogła przysporzyć mu jedynie wrogów. Żelazny upiór został niespodziewanie pokonany przez sojusz noksjańskich plemion i wskutek zdrady w kręgu jego najbliższych podwładnych. Tajemnej klice udało się zerwać więzy łączące jego duszę ze zbroją i zamknąć pusty, żelazny pancerz w nieznanym miejscu. Tym sposobem Mordekaiser został wypędzony z wymiaru materialnego. Jednakże taki był jego plan, choć nikt o tym nie wiedział. W istocie była to nieodzowna część jego zamysłu. Prymat i podstęp zawiodły go daleko, lecz wiedział, że czeka go przeznaczenie o wiele wspanialsze od komnaty kości. Tam, na niegdyś niezamieszkanym pustkowiu, oczekiwali go wszyscy, którzy umarli za jego ostatnich rządów. Ich duszom zbezczeszczonym przez mroczną magię nie było dane odejść. Najsilniejsi z nich stali się oddaną, wieczną armią Mordekaisera, całkowicie podległą jego woli, ale nawet tym słabym znaleziono funkcję. Z delikatnej materii ich dusz Mordekaiser chciał stworzyć nowe imperium. Mieli stać się budulcem i spoiwem jego zaświatów. W Runeterze minęły całe stulecia i wokół bastionu nieśmiertelności wyrosło kolejne imperium. Imię Mordekaisera wciąż jest wyszeptywane ze strachem i podziwem przez tych, którzy studiują dawne dzieje, zaś nieliczne, prastare dusze, które go znały, wspominają je z niechęcią. Największą grozą dla jednych i drugich byłoby, gdyby Mordekaiser jakimś cudem powrócił na stałe. Modlą się, by coś takiego nigdy nie stało się rzeczywistością, albowiem nie znają żadnego sposobu na powstrzymanie go.
Po dwakroć zabity, po trzykroć narodzony.